Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Bitcoin na niewielkim spadku 67 400, to znaczy, że po tych kilku dniach wzrostowych nastąpiła presja sprzedażowa i w końcu zobaczyliśmy niewielkie odreagowanie. Pytanie, czy to dopiero początek? Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, dużo newsów dotyczących altcoinów i bitcoina, także zapnijcie pasy i jedziemy. Bitcoin musi być zakazany lub opodatkowany, aby rządy mogły nadal prowadzić deficyty, mówi badanie Minneapolis Fed. Otóż niedawny artykuł omawia, jak stałe deficyty pierwotne mogą być utrzymywane w określonych warunkach, ale Bitcoin to komplikuje, wprowadzając alternatywne równowagi ekonomiczne. Autorzy sugerują opodatkowanie lub zakazanie bitcoina, aby przywrócić kontrolę fiskalną, co może wpłynąć na jego wartość rynkową. Amol i Erzo Lutmer opublikowali ten artykuł, omawiając koncepcję permanentnych deficytów pierwotnych, w których rząd konsekwentnie wydaje więcej niż zarabia, nie uwzględniając odsetek od długu. Badacze twierdzą, że takie deficyty mogą być utrzymywane w określonych warunkach na rynkach niekompletnych z konsumentami o wysokiej awersji do ryzyka, wykorzystując dług nominalny i ciągłe strategie Markowa. Podkreślają, że staranne zarządzanie wydatkami rządowymi i emisją długu może pozwolić na finansowanie deficytów przy jednoczesnym utrzymywaniu stabilnych cen długu publicznego. A obecność bitcoina komplikuje tę strategię, ponieważ wprowadza alternatywne równowagi ekonomiczne i tworzy pułapkę zrównoważonego budżetu dla rządów dążących do permanentnych deficytów. Więc aby przeciwdziałać zakłóceniom spowodowanym przez bitcoina, autorzy sugerują opodatkowanie lub zakazanie jego użycia, aby przywrócić rządowi możliwość wdrażania ciągłych deficytów fiskalnych. Innymi słowy, ciągły dodruk, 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 no tak, no bo przecież mają prawo to dodrukowywać, tak? Mają prawo to dodrukowywać i rozdawać swoim. Natomiast Departament Obrony USA poddaje tezę o Bitcoin Software pod przegląd bezpieczeństwa. To jest książka Bitcoin Software, co powoduje wzrost ceny bitcoina. I teraz uwaga, retrospektywna recenzja Departamentu Obrony dotycząca książki Jasona Lowery'ego na temat strategicznego znaczenia bitcoina budzi obawy o bezpieczeństwo narodowe i jego implikacje dla kryptowalut. I teraz o co chodzi w tej książce? Otóż Lowery twierdzi, że mechanizm Proof of Work bitcoina może służyć jako strategiczny zasób dla bezpieczeństwa narodowego i przekształcić cyberbezpieczeństwo oraz nowoczesną wojnę. Teraz ta książka jest ciężka do zdobycia. Chodzi nawet po $300 jej fizyczne kopie. No i pytanie, czy tutaj jest sugestia, że ona może być nawet zakazana w Stanach Zjednoczonych. Bardzo ciekawa koncepcja, cyberbezpieczeństwo dla rządów poprzez wykorzystanie bitcoina.
Kolejna informacja, wygrana Trumpa w wyborach może wysłać bitcoina na poziom 100 tysięcy dolarów. No, takie są narracje teraz. Ludzie pod to grają, ludzie pod to obstawiają longi. A z drugiej strony na CoinDesk napisano, że ETF-y kryptowalutowe nie mają szans na rozszerzenie poza Bitcoina i Ether pod rządami Kamali Harris. No właśnie, pod rządami Kamali Harris ich zdaniem nie ma tutaj szans na XRP, na Solanę, ETF i tak dalej, ale pod rządami Trumpa już tak, w związku z tym te coiny będą reagować na zwycięstwo Trumpa lub Kamali Harris. Natomiast Elon Musk wypowiedział się właśnie na temat XRP na ostatnim wiecu, mówiąc jednak, że nie daje poparcia dla XRP, ani nie dyskwalifikuje XRP, ale generalnie wspomniał o XRP, czyli o Ripple, i zaraz po tym wspomnieniu cena tokena XRP plus 3% w 5 godzin, także warto śledzić tego typu informacje, ponieważ można je rozgrywać. W kontekście XRP pojawiła się również informacja, po której nie nastąpiły wzrosty. Tylko zwróćcie uwagę, nastąpiły po tej informacji spadki. Okazało się, że współzałożyciel Ripple, Larsen, będzie wspierał Kamalę Harris, przekazując jej 10 milionów dolarów. Napisał na swoim Twitterze: czas, aby demokraci mieli nowe podejście do innowacji technologicznych, w tym krypto. Wierzę, że Kamala Harris zapewni, że amerykańska technologia zdominuje świat, dlatego przekazuje 10 milionów dolarów w XRP na jej rzecz. I pod tym tweetem wylała się fala negatywnych komentarzy, ponieważ społeczność krypto jest za Trumpem generalnie. Cena XRP na razie nie jest na wzroście, no ponieważ jeżeli on przekazuje 10 milionów dolarów w XRP dla Kamali Harris na kampanię, no to one będą musiały być sprzedane. Jeżeli będą sprzedane, no to cena też dumpuje. Zwróćcie też uwagę, bardzo mocna presja sprzedażowa pojawiła się właśnie teraz na tokenie XRP, w związku z tym lokalnie też raczej to jest na spadki. Natomiast ApeCoin przez ostatnich kilka dni zyskał do Bitcoina prawie 100% przez ostatnie 2 dni, a to wszystko po tym tweecie. ApeChain już jest online. Otóż ApeChain, czyli blockchain Yuga Labs. ApeCoin jest wspierany przez Yuga Labs i uruchomił swoją główną sieć o nazwie ApeChain. Na początku Yuga Labs miało tylko swój Bored Ape Yacht Club. Później stworzyli ApeCoina. Teraz wdrożyli długo planowany ApeChain, czyli łańcuch bloków, a od długiego czasu pracują również nad swoim metaversum. Metaversum, które, no przyznacie, wygląda bardzo atrakcyjnie, tak fantastycznie, którym oczywiście będzie można się poruszać jak w Sandboxie, jak w Decentraland i prawdopodobnie posiadać obiekty, posiadać nieruchomości, posiadać domy, ziemię. No i wszyscy na ten metavers nazwany Otherside czekają. Natomiast KuCoin delistuje token Clay i ta informacja pojawiła się na MaxData dokładnie o tej godzinie i teraz zwróćcie uwagę, Zaraz po tej informacji cena tokena Klay zaczęła tracić. KuCoin nie jest dużą giełdą i jeżeli delistuje jakieś coiny, czyli usuwa je z tradingu, z handlu, to nie ma aż tak dużego wpływu jak na przykład delistingi z Binance, czy z Coinbase, czy z Bybit. Ale mimo wszystko dump cenowy jest i token ten w chwilę, kilka minut po tej informacji stracił już ponad 3%. Na chwilę obecną jest na ponad 2% stracie, również w stosunku do ceny bitcoina. Z drugiej jednak strony niektóre tokeny są listowane. I tak Upbit ogłosił listing tokena MIAU. No i zwróćcie uwagę, MIAU zyskał po tej informacji ponad 21%, więc bardzo szybko takie informacje również pojawią się na MaxData. Już na MaxData są alerty na listingi z innych giełd, z Binance, z Gate.io, z KuCoin i tym podobnych. Natomiast z pewnością na dniach zostanie również dodana giełda Upbit, więc będziecie mogli takie powiadomienia automatycznie sobie ustawiać, żeby móc rozgrywać właśnie takie potencjalne wzrosty. Celestia wyda ponad 80% krążącej podaży już za 10 dni. W związku z tym, co dalej z ceną TIA? No nie musimy się domyślać, jeżeli mają zamiar wydać tę podaż. Widzimy tutaj ewidentnie rynki po tej informacji traktują to negatywnie. Już 4% TIA straciła do dolara, a do bitcoina ponad 2% od tej informacji. Sweet Economy uruchamia program poleceń Sneak Zero Leg z elementami grywalizacji mający na celu zaangażowanie użytkowników i zwiększenie adopcji swoich tokenów poprzez gry. Chwilowo po tej informacji cena tokena Sweet wystrzeliła o ponad 1%, ale na razie znajduje się jednak na spadku, w związku z tym, że sam Bitcoin również miał straty przez ostatnie godziny. WOO X zwiększa Real World Assets Vaults dzięki integracji z OpenTrade i Avalanche, umożliwiając stakerom zarabianie ponad 13% rocznie w trakcie okresu promocyjnego. Teoretycznie wydawałoby się, że to jest dobra informacja, ale pamiętajcie też, uważajcie na zarabianie rocznych odsetek za trzymanie tokenów. Jeżeli jakieś pule stakingowe oferują Wam 10, kilkanaście procent, to nie jest tak źle. <laughs> Natomiast jeżeli oferują Wam 20%, 30%, bardzo mocno na to uważajcie, bo pieniądze się z nieba nie biorą i przeważnie takie tokeny, pomimo tego, że będziecie mieć więcej tych tokenów, to one będą długoterminowo tracić na wartości. Swoją drogą zwróćcie uwagę, cena tokena WOO do Bitcoina od czasu listingu na Binance non-stop jest na stracie i z pewnością jest to spowodowane tym, że podaż tokena jest większa niż popyt na niego, a wpływ na to może mieć przede wszystkim właśnie minting tokenów.
Ondo integruje USDY z protokołem Navi na Sui. Integracja tego tokena na blockchainie Sui zwiększa możliwości maksymalizacji zysków i pożyczania, a protokół Navi odpowiada za ponad 40% całkowitego Total Value Locked Sui. Po tej informacji chwilowy wzrost ceny tokena Ondo o ponad 2% w 2 godziny. Natomiast Sushi ujawnia roadmap SuperSwap z procesorem trasowania, zwiększając możliwości wielołańcuchowe i dostęp do płynności dzięki nowemu procesorowi, umożliwiając użytkownikom wymianę czegokolwiek na ponad 35 łańcuchach. Potencjalnie dobra informacja? Kolejna to Zcash, który ogłasza konkursy w celu promowania integracji z Coinbase, mające na celu promowanie nowej funkcji On-Ramp Coinbase w portfelu Zashi, zachęcając do zaangażowania społeczności. Chwilowa pompka po tej informacji, około 2% do ceny bitcoina. No i w końcu pierwsza ciekawa informacja techniczna. BNB proponuje BEP 341 dla zwiększonej przepustowości Smart Chain. Propozycja ta wprowadza znaczną zmianę w produkcji bloków dla walidatorów BNB Smart Chain, umożliwiając produkcję do 4 kolejnych bloków. Propozycja ma na celu zwiększenie przepustowości transakcji w sieci. Ta propozycja jest kluczowa, ponieważ zapotrzebowanie na szybsze przetwarzanie transakcji w ekosystemie wciąż rośnie. Moim zdaniem długoterminowo tego typu propozycje oczywiście będą wpływały pozytywnie na token BNB. Ja cały czas jednak czekam, aż presja zakupowa na tym tokenie spadnie ponownie do tych kluczowych niskich poziomów i wtedy z pewnością będę starać się token BNB łapać na wzrosty. Oczywiście na te poziomy mam ustawione alerty, także jeżeli do tych poziomów dobijemy, to ja te powiadomienia otrzymam. Też możecie je skopiować z mojego profilu użytkownika na MaxData.app. Chromia współpracuje z Chasm Network w celu zapewnienia przejrzystości AI. Ta współpraca jest częścią funduszu ekosystemu danych i AI Chromii. Chasm Network ma na celu stworzenie zdecentralizowanych modeli sztucznej inteligencji, które są otwarte i weryfikowalne. Chromia będzie pełnić rolę zdecentralizowanej bazy danych do przechowywania danych wnioskowania AI, zapewniając dostępność i odporne na manipulacje zapisy. Oczywiście dobra informacja, bo partnerstwo. Chwilowo rzeczywiście widzimy wzrost ponad 2% w ostatnie 9 godzin na tokenie CHR. Space ID uruchamia funkcję Domain Swap na MetaMask, aby ułatwić transakcje kryptograficzne. Ta funkcjonalność pozwala użytkownikom łatwo zarządzać swoimi domenami Web3 bezpośrednio w portfelu MetaMask. Dobra informacja i również po tej informacji wzrost tokena Space ID o ponad 3% w 4 godziny. I zwróćcie też uwagę na to, że właśnie na tych wzrostach pojawiała się już po zakończeniu wzrostów, czyli na szczytach, bardzo duża presja sprzedażowa, więc warto też na przykład na ten token Space ID, jeżeli na nim handlujecie, poustawiać alerty dodatkowo na te wysokie poziomy presji sprzedażowej.
Na ID BSP1B, czyli klikamy na wykres prawym przyciskiem myszy, dodaj alert, dodajemy na przykład na przecięcie i tutaj oznaczamy na czerwono, zapisz i wystartuj i mamy taki jeden alert. Możemy również stworzyć alerty zakupowe na tego coina, ale o tym na innym materiale, również na kanałach telegramowych MaxData.app edukuję. MovieBloc poszukuje nowych zwolenników do promocji usług i tokenów, rekrutując grupę zwolenników, aby wzmocnić promowanie swojej platformy. Teoretycznie dobra informacja, ponieważ zwolennicy ci będą angażować się w takie działania jak na przykład pisanie postów na mediach społecznościowych. Ale negatywna informacja z tej perspektywy, że w ramach wynagrodzenia będą otrzymywać tokeny MBL, czyli nie będą otrzymywać fiatów, dolarów, nie będą otrzymywać bitcoinów, będą otrzymywać ich tokeny. W związku z tym z jednej strony będą promować platformę, z drugiej strony może to wpłynąć na zwiększenie podaży tych tokenów, bo ci ludzie prawdopodobnie będą te tokeny sprzedawać. Więc po tej informacji cena tokena MBL na razie na stracie ponad 1% w ostatnie 3 godziny. Na tym kanale, na YouTubie daję codziennie tego typu informacje. Dodatkowo na X te informacje podsumowuję w pigułce, tak aby były bardziej przejrzyste i klarowne, a jeżeli coś dzieje się na bieżąco, to automatycznie to dodaję. Na otwartym kanale telegramowym również te informacje są podawane w pigułce. Na kanale drugim dotyczącym spekulacji pod Bitcoina dodaję ostatnio regularne swoje analizy na najbliższe dni, informując o tym, co może się wydarzyć. Jeżeli na przykład jest czerwona kropka, może to oznaczać presję sprzedażową. Zresztą zwróćcie uwagę, ściana sprzedażowa na 70 tysięcy dolarów dodana wczoraj, ta informacja na poziomie powyżej 69 tysięcy dolarów. Teraz Bitcoin dużo, dużo niżej, więc takie informacje są bardzo, bardzo pomocne. A jeżeli interesuje Was spekulacja pod altcoiny, to kanał trzeci, MaxData.app. Tutaj podaję również niemalże 1 do 1 strategię do skopiowania. Dodaję alerty, które można również 1 do 1 skopiować. Pokazuję, jak to wszystko ustawić, tak abyście mogli to rozegrać podobnie jak ja. Na dzień dzisiejszy to tyle. Ja Wam życzę oczywiście udanego dnia. Jest wtorek, godzina 6:54 czasu polskiego. Napiszcie, pod jakie altcoiny teraz spekulujecie, co sądzicie na temat ApeChain, Bitcoina, XRP i jak macie zamiar rozgrywać nadchodzące dni. Pamiętajcie, że przed nami wybory w Stanach Zjednoczonych, w związku z tym jeszcze bardzo dużo może się zadziać przez najbliższe kilkanaście dni. Tutaj mogą być chwilowe dumpy, ale mogą być później bardzo, bardzo szybkie odreagowania i wzrosty. Także ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się, do zobaczenia jutro i niech hossa będzie z nami. Cześć.